Witajcie, zrecenzuję wam magazyn Lego Ninjago z maja dwa tysiące dwudziestego roku. Zapraszam. To jest magazyn z najnowszego sezonu Ninjago. Mamy Ninja Nia z włócznią i kataną. Tutaj widzę, że jest też karta, to też sprawdzimy, co tam jest w środku. A tutaj prezentują nam dwie plakaty, które są w tym magazynie. Z tyłu nam reklamują właśnie Lego Batman, ale ja nie jestem za bardzo skuszony na takie e, rzeczy jak Batman. Otworzę dla was i za chwilę wracam. Smaczki zostawimy na końcu, a teraz obejrzymy magazyn. Jest spis treści i będziemy się głównie kierować komiksami i jakieś są tutaj zagadki i inne łamigłówki. Jeszcze na początku reklamują to z y, właśnie Lloydem i Kamiennym Samurajem. Ciekawostki o niej, jak tu widać na tych stronach. No i przechodzimy do jakiegoś labiryntu. No i znowu reklama tego magazynu. Mi się za bardzo nie podoba, bo nie kupiłem go po prostu. Tutaj przechodzimy do komiksu i za chwilę go przeanalizuję. Skończyłem przeanalizowanie i dla mnie polecam no właśnie kupowanie ta, tego magazynu, bo jest fajny. I właśnie jeszcze tutaj jakieś kolejne zadanie. Tutaj jakieś konkursy. Tutaj znowu reklamują. Ja nie lubię za bardzo takie już potwory czy coś. No nie w moim guście. No i następny miesięcznik to będzie Kol. Bardzo ciekawy. Robiłem oświetlenie, żeby lepiej było widać. E, to ostawmy na jeszcze później, to najlepsze. No i teraz sprawdzimy, co jest tam w środku. Że każdy będzie miał to, co w każdym innym magazynie, ale ja pokażę to, co ja mam. Tutaj mamy tego właśnie czara. Bardzo mi się ta karta podoba. To też mi się podoba. I to tak samo. Te mi dwa średnio, średnio mi się podobają takie. No. Po prostu za bardzo, no. Nie w moim guście. No i chyba przejdźmy do najlepszego, do minifigurki z akcesoriami. I już za chwilę będę otwierać. Już jestem po zbudowaniu i przejdźmy do akcesorii. Tutaj mamy tą ostrą katanę, jak nam pisali. Ja mam takich już, no ogólnie teraz trzy. No i ta ciekawa włócznia z takim brelokiem w cudzysłowie i z ostrym kłem. To znaczy wiadomo, nikt się nie ukuje dosłownie, ale jak dla mnie bardzo ciekawie zbudowana. Mi się takie coś podoba.
Przejdźmy do minifigurki. Zacznijmy od alternatywnych buziek. To taka, taka, taka niby wesoła, ale jakby no, robiła ważną misję, a tutaj radosna jakby już skończyła swoją misję. No. To tak to wygląda. Tutaj, o właśnie tutaj mam, możemy katanę właśnie wkładać. Tutaj ochrona bezpieczeństwa. No i ciekawy nadruk, kostium. No. Jeszcze ta maska. Podoba mi się. Ciekawie właśnie ten napis zrobiony. Ogólnie mi się podoba. Podsumowanie. Nie żałuję kupna tego zakupu i daję ocenę dziewięć i pół na dziesięć. No. Sądzę, że to bardzo uczciwa właśnie ocena. Yy, oceniajcie pozytywnie lub negatywnie. I się z wami żegnam. Do zobaczenia.